Na energetyczny program zaprasza sponsor Body Lab Olsztyn, studio treningu E M S z elektrostymulacją.
Czas na trening. Cześć, tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, dzisiaj pokażę Wam, jak będziemy ćwiczyli biceps w domu. Ja przygotowałem sobie cztery butle. Oczywiście osoby początkujące niech sobie zaczną z jedną bądź z dwoma. Na razie pokażę z dwoma. Kij. No kij, słuchajcie, może być kij od szczotki. Ja przygotowałem sobie taki mocniejszy troszeczkę, bo tych butli zaraz będę dźwigał więcej. I słuchajcie, robimy zwykły biceps pod chwytem. Łapiemy ten drążek. I też powolutku, słuchajcie, staramy się ten biceps na górze napinamy. I powolutku, ca- cały czas w napięciu mięśniowym, tak? Bokiem to wygląda w ten sposób. Łokieć przytulony do ciała. Nie trzymamy gdzieś go tam z tyłu. Nawet lekko z tendencją, żeby go wypchać do przodu. I pach, i jedziemy. Ja sobie teraz dołożę. I wtedy już będzie naprawdę fajnie. O, jedna. Druga. O, i teraz będzie fajnie. I teraz jest naprawdę dobrze. Uff, i tak jak widzicie, wcale nie trzeba robić tego na siłowni. Można zrobić bardzo fajnie w domu. Niezła pompa. O, pamiętajcie o tym łokciu. Łokieć przyklejony do ciała. O, żeby mi to nie spadły. Ale jest bezpiecznie. Uff, jest naprawdę niezła pompa. Uuu. Dobrze. Zdejmę, bo przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Dobrze. Słuchajcie, kolejnym ćwiczeniem. Wcześniej robiłem podchwytem. Teraz, słuchajcie, zrobimy sobie nachwytem. I generalnie ruch jest ten sam, pozycja ta sama. Nic tu za bardzo nie zmieniamy. W ten sposób. I tak, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, może sobie oczywiście dołożyć. Mi chyba starczy. Bokiem wygląda w ten sposób. Pach. Nie do końca puszczamy i jedziemy z powrotem.
Dobrze, jeżeli chodzi o to ćwiczenie, to wystarczy. Oczywiście jak chcecie, możecie się dokładać tych butli tam i cztery nawet, albo i więcej. Słuchajcie, kolejnym ćwiczeniem, które Wam pokażę, taką moją propozycję na biceps, to będzie e, biceps w uchwycie młotkowym. Potrzebny nam będzie do tego ręcznik, no każdy ręcznik na pewno w domu ma. I wkładamy go tutaj w te uchwyty. O, w ten sposób. I staramy się złapać teraz tak, jakbyśmy trzymali w, w ręku młotek. Dlatego to, te, ten uchwyt jest zwany uchwytem młotkowym. I wygląda w ten sposób. Trzymamy, tak jak mówiłem, młot w uchwycie młotkowym, łokieć lekko wysunięty do przodu i jedziemy w ten sposób sobie bicepsik, tak? Też bardzo fajne ćwiczenie. Super. Bokiem to wygląda w ten sposób. Na górze przytrzymujemy. Cały czas napięcie mięśniowe. Spinamy i luz. I do góry. Do góry napięcie i powoli wracamy. Ekstra. I tak jak to wcześniej też mówiłem, słuchajcie, tych butli możecie sobie tu trzy, cztery, kto na ile tam, na kogo i na ile na, na stać, tak? Jeżeli chodzi o biceps, to są trzy propozycje. Myślę, że w zupełności wystarczy. I zapraszam Was do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Czas na trening.
Na energetyczny program zapraszał sponsor Body Lab Olsztyn, studio treningu E M S z elektrostymulacją.